Blisko stu pięćdziesięciu zawodników wzięło udział w turnieju piłkarskim sędziów poświęconym pamięci Tomasza Podlaska, Henryka Białka i Tomasza Królikowskiego. Pierwszy gwizdek padł o godzinie dziesiątej trzydzieści. Na oficjalnym rozpoczęciu zawodów obecna była najbliższa rodzina świętej pamięci sędziów.
Mąż jednak najpierw grał, był bramkarzem, potem sędziował. Z piłką był związany z kolegami, także bardzo dziękuję wszystkim za pamięć.
Chciałabym podziękować Krzysiowi i w ogóle wszystkim, którzy organizują ten turniej. Kiedyś mój tatuś ten turniej organizował i bardzo się cieszę, że pamięć dalej o tacie i o i jego kolegach świętej pamięci dalej trwa i że ten turniej jest prowadzony i tam z góry na pewno patrzą i się cieszą, że wszyscy o nich dalej pamiętają. Bo fajnie, że są taką rodziną, że sędziowie są taką rodziną i się wspierają, bo nawet po śmierci taty dalej mamy kontakt z tymi sędziami i tak samo słyszałam o tych rodzinach, że tak samo cały czas są wspierani i mają kontakt, więc super.
Wszyscy obecni na turnieju zgodnie podkreślali, że na takich zawodach zawsze panuje rodzinna atmosfera.
Dwa lata temu organizowaliśmy pierwszy turniej, w tamtym roku nie udało nam się zorganizować ze względu na panującą pandemię. W tym roku no, również doszedł kolegi, kolejny nasz kolega sędzia, który zmarł i postanowiliśmy zorganizować turniej. Jest ich teraz cała trójka sędziowska u góry, gdzie będą sobie tam sędziowali mecze, więc całe kolegium sędziów postanowiło, aby zorganizować taki turniej. Wysłaliśmy zaproszenia, wszystkie drużyny wyraziły chęć przyjazdu na dzisiejszy turniej, z czego się bardzo cieszę.
Jest to największy turniej piłkarski sędziów piłki nożnej na Podkarpaciu, tym bardziej, że no, ku pamięci trzech byłych sędziów, dlatego wielkie uznanie dla organizatorów, dla Krzyśka Lipczyńskiego jako szefa sędziów za organizację tego turnieju. To naprawdę jest duże wydarzenie piłkarskie na Podkarpaciu.
Pamiętamy, to moje osobiste przeżycia są, to są moi przyjaciele, Tomek nazywany bratem, bratem bliźniakiem, Heniu Białek, naprawdę wychowawca młodzieży, no i Tomek Królikowski, chłopak z mojej sąsiedniej miejscowości. Jego do sędziania namówiłem, kiedy był bramkarzem, skończył bronić, to chętnie przyszedł. Przyjaciel młodzieży i, i zawsze osoba, która się udzielała w tym, w tej działalności w komisji sędziowskiej, także naprawdę szacun tutaj dla organizatorów turnieju, dla kolegi Krzyśka Lipczyńskiego, który jest prezesem. Mówię, to bardzo miłe dla wszystkich.
Cieszymy się, że jest kolejny tur-, turniej organizowany właśnie u nas na terenie gminy Dębica, na obiektach M U L K S, które są, można powiedzieć, bardzo ładnie utrzymane, w doskonałym stanie jest nawierzchnia, trawa bardzo wypielęgnowana. No i cieszymy się, że tyle gości przyjechało, z tyle drużyn sędziów piłkarskich i życzymy im powodzenia w turnieju.
Bardzo się cieszę i dziękuję za zaproszenie Krzyśkowi. Z Krzyśkiem znamy się już trochę czasu. E, spotykamy się tutaj jako jedna wielka rodzina. Pamiętamy o naszych kolegach, którzy nagle odeszli i nie tylko o tych, którzy nagle odeszli, ale również o tych, którzy odchodzą ze względu na wiek i, i, i jest to pierwsza taka impreza, gdzie możemy się spotykać Ze względu na to, że ta pandemia, która do tej pory jest nadal, gdzieś nam stopowała te, te, te kontakty. Zawsze fajnie, mile wspominamy takie imprezy. Oczywiście jakaś tam rywalizacja sportowa jest, ale generalnie chodzi tutaj o to, żeby się spotkać, porozmawiać i żeby było fajnie i przyjemnie.
Reprezentujemy Kolegium Sędziów z Nowego Targu. Jest to dla nas wielki zaszczyt być tutaj na tym turnieju poświęconym pamięci naszych kolegów, którego osobiście jednego z nich znałem. No i wielki zaszczyt, wielka radość, że się spotykamy i uczcimy w ten sposób ich pamięć, a przy okazji spotkamy się z kolegami z Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej. Przyjaźnimy się od wielu lat z, z Krzyśkiem Lipczyńskim, tutaj z przewodniczącym Kolegium Sędziów Dębica, także i trochę zabawy, i trochę wspomnień. Super, super sprawa.
Na obiektach Ośrodka Rekreacyjno-Wypoczynkowego w Pustyni zmierzyło się jedenaście drużyn z Krosna, Rzeszowa, Jarosławia, Stalowej Woli, Nowego Targu, Tarnowa, Brzeska, Gorlic, Nowego Sącza, Dębicy oraz Stowarzyszenie Świętokrzyscy Sędziowie Piłkarscy Pomagają. Na turniej piłkarski sędziów zaprosili Podkarpacki Związek Piłki Nożnej, Podokręg Piłki Nożnej w Dębicy, Kolegium Sędziów Podokręgu Piłki Nożnej w Dębicy oraz Burmistrz Miasta Dębica.